Listen to the will of those who will not speak. And if the tools are not willing, they will be.
Żyjemy w dobrych czasach do survival horrorów. Co chwila dostajemy tytuł, który jest co najmniej dobry, jeśli nie świetny. Nie mówię to tylko o remake'ach Resident Evil czy drugiego Silent Hilla, o których dalej jest głośno, ale o tych mniejszych indie produkcjach, które na tyle zyskują kreatywnością, że co roku chociaż jeden tytuł z tego gatunku zapada w pamięć. Jednak dzisiaj nie o grach indie, a o być może jednej z najbardziej wyczekiwanych gier horror tego roku. Cronos The New Dawn zapowiadał się od początku jako świetny horror o przetrwaniu. Ale czy taki faktycznie jest? Zanurzmy się w przeszłość, by odnaleźć odpowiedzi. Bloober Team ostatnio zaczął przeżywać swoisty renesans swojej twórczości, ponieważ dzięki zrobionemu przez nich remake'owi Cichego Wzgórza, z których zresztą robią już kolejny, przebili się do tej trochę lepszej części producentów gier i mają teraz znacznie większe możliwości. A więc Cronos The New Dawn był mocno zapowiadany i ludzie oczekiwali od tego tytułu wiele. Czy obietnice zostały spełnione? A więc fabularnie Cronos The New Dawn jest osadzone w dziwnej, alternatywnej przyszłości, z której dowiadujemy się też, że historia potoczyła się trochę inaczej. Otaczają nas dziwne jałowe pustkowia wraz ze zrujnowanymi budynkami PRL-u. Tak, akcja gry dzieje się w Polsce. Budzimy się jako wybudzona z hibernacji astronautka, członkini grupy tzw. podróżników. Jej zadaniem jest znalezienie poprzedniego podróżnika, który gdzieś zaplątał się na zniszczonym krajobrazie, oraz dokończenie jego misji. Oczywiście okazuje się, że po drodze czekają na nas trudności, a my musimy walczyć z potężnymi zagrożeniami tego nieprzyjaznego i dziwnego świata. Co ciekawe, w pewnym momencie będziemy też się przenosić w czasie, do lat 80. XX wieku, kiedy to w Polsce rozpoczęła się zaraza mająca swoje konsekwencje w dalekiej przyszłości. Fabuła nie jest prezentowana w sposób oczywisty. Dowiadujemy się całej historii przez dzienniki, ewentualne znaki na ścianach, czy po prostu przez pchanie naszej przygody do przodu. Główna bohaterka zachowuje się bardzo tajemniczo, przez co też nie wiemy, czy możemy jej zaufać, czy nie. Jest w tej historii taki silny mrok, który bardzo lubię w survival horrorach. Coś właśnie jak w Silent Hill, ale jednak trochę inne. Miałem nawet w pewnej chwili skojarzenia z Signalis, które, jak już wiecie, bardzo lubię, ale nie były to raczej powiązania fabularne, a bardziej tematyczne. Trzeba też przyznać, że gra ma świetną atmosferę. Ponury, ciemny krajobraz zniszczonego miasta naprawdę jest klimatyczny, w połączeniu jeszcze z tym, jak gra straszy. Więc tak, przejdźmy od razu do tego. Nowy świt potrafi przestraszyć.
Pierwsze minuty z gry są dość niepokojące, przez dziwne dźwięki otoczenia, ale też przez ciemność samego miejsca, niewielkie lampy stanowią całe oświetlenie. A gdy już pojawiają się pierwsze potwory, zaczyna się horror. Cronos jest w stanie utrzymać dość długo poczucie niepokoju. Nie wiemy, kiedy przeciwnicy na nas wyskoczą, z której strony zaatakują oraz jak szybko. Czasem nagle zostajemy z nimi zamknięci w pokoju i musimy odeprzeć ich atak z lani potem. Gra buduje napięcie jak typowy survival horror. Mamy ograniczone środki i musimy odeprzeć wroga, oszczędzając też część naszych zapasów. Obecne jest tu też to takie poczucie bezsilności, gdy nasze zapasy się wyczerpią i próbujemy jakoś pokonać wroga, lecz w głębi nas wiemy, że jest już za późno. I od razu w sumie przejdźmy w ten sposób do gameplayu. Już przed premierą dużo ludzi zwracało uwagę na podobieństwo do Dead Space'a, zarówno w potworach, z jakimi walczymy, jak i samym modelem strzelania. I trochę to tutaj widać, lecz nie do końca. Właściwie Cronos The New Dawn zapożycza jeden element z Martwego Kosmosu. Jego oryginalność. Pamiętacie, jak najbardziej podstawowa broń Isaaca Clarke'a była przecinaczem, którym tnęliśmy nekromorfy na kawałki, bo inaczej nie dało się ich pokonać? Tytuł Bloober Team robi coś podobnego. Też stara się być oryginalny, tak jak Dead Space. Nasza broń ma bardzo mało amunicji, ale każdy pocisk możemy dodatkowo ładować, przez co zwiększamy jego zadawane obrażenia. Możemy też dobijać wrogów, uderzając w nich lub depcząc po ich pozostałościach. Przeciwnicy w tej grze, nazywani osieroconymi, mają pewną umiejętność polegającą na wchłanianiu ciał swoich kompanów, aby samemu przybrać na masie bądź po prostu na sile. Dlatego teraz, niczym w Evil Within, możemy te ciała spalać, by pozbawić osieroconych pożywki. A uwierzcie mi, nie chcecie walczyć z tymi szybszymi i o wiele silniejszymi wersjami. Z nowych mechanik kilka pojawia się też w późniejszej części gry i bez spoilerów, one też bardzo urozmaicają samą rozgrywkę. Będziemy dla przykładu rozwiązywać drobne zagadki, manipulując czasem i przesuwając różne skały z miejsca na miejsce. Szkoda, że nie ma tu trochę więcej zagadek, bo jest to jeden z tych elementów, który bardzo lubię w survival horrorach. No ale nie można mieć wszystkiego. Też nie jestem pewien, czy Nowy Świt jest tytułem, w którym można by jakoś nawciskać tych łamigłówek. Dużo ludzi mówi, że jest to trudna gra i trochę to widzę, bo starcia nie należą do łatwych. Jednak nie jest to też jakiś wysoki poziom. Wymagane jest u nas szybkie orientowanie się w terenie i strzelanie do tych przeciwników, którzy właśnie mogą się pożywiać na swoich pobratymcach. Z tymi silniejszymi wersjami jest już o wiele trudniej, ponieważ wytrzymują one więcej pocisków. Dlatego też trzeba ze sobą wszędzie nosić miotacz ognia, bo jak nie będziemy spalać tych ciał, będziemy mieli przechlapane. Właściwie też uderzenia we wrogów niewiele dają, bo to przy pomocy broni palnej potrafimy im cokolwiek zrobić. No i są jeszcze walki z bossami. Ta pierwsza faktycznie była dość trudna. Jednak uważam, że ten poziom wyzwania jest potrzebny w takiej grze, ponieważ oferuje on dodatkową nagrodę. Walki z przeciwnikami potrafią wyglądać epicko. Im więcej gramy, tym bardziej się uczymy i sporą satysfakcję będą nam dawać nasze zwycięstwa. W ten sposób sama gra naprawdę wciąga, jak każdy dobry survival horror. I to jest naprawdę super. A zresztą, jak w każdej grze z tego gatunku, mamy safe room, w którym możemy trochę odpocząć.
Niestety muszę też chwilę ponarzekać. Grałem w Cronosa na PC i z początku byłem naprawdę przerażony, ale nie w dobrym tego słowa znaczeniu. Gra ma strasznie szwankującą optymalizację. Większość lokacji jest zbyt rozjaśniona, a gra często mi się ścinała. Na początku w ogóle, jak próbowałem oddać zwykły strzał z pistoletu, wszystko szwankowało, jakby gra miała się zaraz skraszować. Tutaj macie nagranie z PlayStation 5, na którym widać, że graficznie wszystko działa i chodzi dość płynnie. Cienie są podkreślone, a lokacje ciemne. Tutaj z kolei macie moje nagranie. Powiedzcie mi, jak bardzo źle to wygląda. To jest przed tym, zanim zmieniłem ustawienia. Po nich wyglądało to tak. Jest trochę lepiej, ale dalej dość słabo. Ze ścinkami poradziłem sobie po prostu ustawiając na 60 fps-ów, a nie jak było domyślnie na nieograniczoną liczbę klatek. Ale w kwestii oświetlenia nie mogłem wiele zmienić. Przyciemniłem sobie grę i wyglądało to trochę lepiej. Wydaje mi się, że bez odpowiedniej karty graficznej nie da się tego zmienić. Przynajmniej cutscenki wyglądają trochę ładniej i mają jednak trochę detali. Ale come on, gra po prostu ma niezwykle wysokie wymagania od komputera, by mogła właściwie chodzić. I możecie mnie cisnąć w komentarzach, że pewnie mam słaby komputer, ale warto zaznaczyć, że po pierwsze, już wcześniej dużo ludzi narzekało na samą optymalizację, a po drugie, takie remake'i Resident Evil 4 czy Dead Space'a chodziły u mnie bardzo płynnie i były dość ładne, choć faktycznie nie mam kompa najnowszej generacji. Cronos ważył wręcz nawet mniej niż te dwa remake'i, więc powinien działać on dobrze. No i widocznie mam tutaj przykład kolejnej nieperfekcyjnej premiery gry. Ale z drugiej strony, jak już naprawiłem te ustawienia, to nawet na 60 klatkach i na tych nie najciemniejszych lokacjach grało się świetnie. No i poza tym, dlaczego gra nie ma polskiego dubbingu? Może wymagam trochę za dużo, ale dla mnie tytuł, który cały czas ma gdzieś napisy po polsku, w którym występują bohaterowie z polskimi nazwiskami, powinien mieć polską ścieżkę dźwiękową, bo dodawałoby to dodatkowego uroku. Przynajmniej te polskie napisy nie są tłumaczone z tą angielską ścieżką, więc i tak czujemy się, jakbyśmy byli w Polsce. I oto właśnie Cronos, Nowy Świt. Świetnie skonstruowany survival horror z wciągającą fabułą, nie lada klimatem oraz w miarę oryginalnym i bardzo przyjemnym gameplayem. Problemy optymalizacyjne trochę uderzają, nawet czasem mocno, ale przez resztę plusów naprawdę nie można się oderwać od tej produkcji. A to serio dobry znak. Lecz nawet mimo to mam ogromną nadzieję, że gracze PC-towi dostaną jakieś poprawki od Bloober Team. Natomiast dla samych twórców mam duże pochwały, bo zrobili grę, która chyba na ten moment jest dla mnie najlepszym survival horrorem tego roku. Przejście samego tytułu zajmuje około 12 godzin, co jest dobrym czasem na taką produkcję. Moja ocena Nowego Świtu to perełka. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że film Wam się spodobał, a ja zachęcam Was do oglądania kolejnych indyczych opowieści, kanału recenzującego gry indie, ponieważ takie jest nasze powołanie.
Such is our calling.